O matko, kury się biją! A! Ej, pies! A!
Jaki pies?
Nie wiem, coś zaatakowało kury.
Co jest?
Gdzie?
No, obiecuję, że coś zaatakowało kury. No, był szok. Widziałam tylko, że pióra gdzieś latały, ale nie mogłam wstać.
Ty, no faktycznie.
Pies albo kot!
Gdzie?
Larmo było przed chwilą.
No przecież krzyczały kury i coś biegało.
O Jezu, to kotek przebiegł jakiś. A może to ten krecik nawet.
Ej, tutaj dużo rzeczy się dzieje, kiedy ja siedzę i wszystko mnie omija.
Ale chodźcie, to zobaczymy, bo to coś tam...
Ale jaja.
Coś tam wrzasło zaś.
To może ten kret.
Kret był dalej.
Bartek, przyniesiesz mnie? No tyle rzeczy mnie omija. I to jeszcze zwierzęta.
Coś ty, Magda, wystraszyły się czegoś kota.
A gdzie jest ten kret?
A coś ty, Madzia, widziała?
No, psa albo kota.
Nic pewnie nie widziała, tylko zrobiła, wiesz, panikę.
Panikę?
Chyba że jestem ślepa.
No coś masz z kreta.
Wiesz, ten kret był pod tym, doszła, zaczęła dziubać i kret wyskoczył i
I co?
Nie ma nic.
zaczął spieprzać.
Nie ma nic, pani.
Wszystkie cztery kury są?
Milagros ma powyrywane tam pióra na jednej stronie. No.
Ruda potrzebuje mental support, bo zaczęły gdakać, bać się. Franciszka jak wracała tam w krzaki, to gdakała.
Franciszka, no. Ale jest kawa.
Pewnie znosi.
Bo nie widać kawy. Ale kawa chyba będzie najlepszą nioską, mi się wydaje. Jest czy nie ma?
Nie ma.
Jajko jest, ale kawy nie ma.
Ty, ale czemu tam to jajko jest?
No i co?
Ty, nie ma, ale nie ma kury.
Kawa! Cip, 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 cip.
Możliwe, że coś ją zabrało.
No nie ma czwartej kury. Nie no, ja już zaraz zwariuję siedząc tutaj. Kret mnie ominął, kot mnie ominął, kura zjedzona.
Dawaj, szukamy kawy.
Bartek!
Co?
Przeteleportuj mnie! No i co, a za płotem?
Nie ma.
Boją się, boją się, widać, że się boją.
Nasza kura kawa zniknęła. Nie wiem, co się wydarzyło, ale odkąd ta walizka pojawiła się w domu, same dziwne rzeczy się dzieją. Ej, ale naprawdę nie ma tej kury, czy jaja sobie robicie?
Madziu, nie, daję słowo, nie ma. O, zobacz!
Co?
Patrz, ile to jest piór. Ona jest dopadnięta, zobacz.
O!
A czarne pióra?
Tak, czarne. Wszędzie. Po kurze.
Aha. No jest, jest, dużo czarnych piór.
Nie ma. Zeżarło nam kurę.
Tu, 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 tu.
Wielki bracie, mamy ślady zabójstwa i zbrodni.
Zbrodni.
No i po ptoku.
No i po ptoku. A taki był fajny nielot
No, taki był rządzący się,
Nioska nielotka, ale
ale dzisiaj jajko zniesła.
myślę, że jutro zrobimy z tego ostatniego jajka poranne naleśniki.
Tak zrobimy. I uczcimy jej cześć.
Uczcimy, uczcimy, tak.
Szok.
I niedowierzanie.
No niedowierzanie. No naprawdę, nie widziałam nigdy czegoś takiego.
W ciągu dnia będziemy musieli bacznie obserwować, co się dzieje, bo jak chytrusek wróci, no to musimy go wyhaczyć.
Wróci,
Nie ma lipy, trzeba...
ale czym go wyhaczyć, no.
Łuk mamy.
No padnie ze śmiechu, jak no zobaczy.